Witam Was. Dzisiaj chciałem Wam pokazać takie nasze szybkie śniadanie, takiego naszego szybkiego szejka. Do tego będziemy potrzebowali takiego dziada włosatowatego. <laughs> Jak je kupujecie, zawsze szalątajcie sobie, czy jest woda w nim. Wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że on będzie ok, bo tutaj często można się nadziać przy kupowaniu ich, że już jest spleśniały. Jak kupicie, że już tam nie będzie żadnej wody, to już raczej prawdopodobieństwo jest bardzo duże, że już można go do kubła wywalić. Ja przeważnie zawsze kupuję dwa albo trzy, bo nawet czasami jak nim wodą potrząśniecie, że jest tam woda w środku, może się zdarzyć, że on będzie nadal zepsuty. Także otwieramy najpierw dziada. Dobra. Kiedyś otwierałem to tak, ale to też nie zawsze wychodzi, czyli najpierw sobie go troszeczkę rozłupuję, aż tak powie psst, to już wtedy wiadomo. Teraz już woda już leci. Można tutaj wtedy w taką szparę włożyć punkcik. O, cyk. Mamy wodę. Kokos otwarty. Teraz następny trik, żeby go wyciągnąć stamtąd. Biorę jakąś starą szmatę, oczywiście czystą. <laughs> Wkładamy to tak, zakrywamy to tak, żeby nie fruwało to po całym domu. I mu w łeb. Tak porządnie go. I teraz można to sobie już powyciągać. To już jest wszystko teraz w kawałeczkach. Czyste. Jak się jeszcze któryś będzie trzymał, to... A, no, widzicie, sam wyskakuje. No i tyle, kokos obrany, nie? No, tu jeszcze jest. Jak się trzyma, można mu jeszcze raz dać w łeb, albo tu podważyć nożem, to puści. <laughs> Ten się jeszcze trochę trzyma. Mi się pazur złamał, inaczej bym go już podważył. Ale... O, udało się. No i tyle, kokos obrany. Dobra, no to idziemy do blendera. Dobra, mamy go obranego. Teraz go ładujemy do blendera i zalewamy wodą. I najpierw to sobie będziemy mielić. Tutaj jest bardzo ważne, żebyście użyli wody letniej, bo jeżeli dacie wodę taką zimną, to tu się cały tłuszcz obsadzi z tego kokosa u góry i po prostu go będziecie mieli a, problem ciężko umyć, a b, wyrzucicie go. Teraz to sobie przecedzamy przez sitko.
Tego można użyć, żeby zrobić ciasteczka kokosowe. Już kiedyś wam pokazywałem, jak zrobić takie fajne ciasteczka kokosowe. To to można użyć, nie trzeba tego wyrzucać. Dobra, teraz bierzemy drugi blender. Idzie to do blendera. I teraz dajemy do tego banana. Kombinacja niby cukier, tłuszcz nie jest zbyt idealna, ale raz na jakiś czas mi to służy. I oczywiście teraz kakao. To już ile będziecie chcieli. Musicie sobie sami do smaku dodać. My lubimy bardziej kakaowe. Może z dwie łyżeczki tam poleciały, bo to ja tak troszeczkę na oko tak zwane moje. No i mielimy. Dobra. No i gotowe, nie? Można dodać sobie jeszcze przykładowo troszeczkę cynamonu do tego, jak ktoś chce. Także fajnie wyszło. Jest fajny, taki gęsty. Jak jeszcze gęstszy chcecie, to można wrzucić dwa banany. I taki szejk na śniadanie. A jest naprawdę bombastyczny smak, nie? Naprawdę. Spróbujcie sobie. Jeszcze jak będziecie mieli takiego banana, który jest jeszcze bardziej dojrzały, bo akurat miałem takiego, on powinien mieć więcej tych żółtych kropek na sobie, to wtedy będzie jeszcze naprawdę super słodsze, także smacznego, takie śniadanko u nas. Żona mówi, że powiedziałem żółtych kropek, miało być brązowych kropek, także chyba się pomyliłem, <laughs> jak powiedziałem żółtych kropek, także brązowych kropek powinien mieć ten banan. Także tyle na dziś i pozdrawiam.